Witajcie, dzieci! Cieszę się, że jesteście na mojej farmie. Dzisiaj nauczymy się, jak nazywają się zwierzęta po angielsku. Gotowi na przygodę? Zaczynamy! Cow, cow. Chicken, chicken. Rooster, rooster. Duck, duck. Pig, pig. Dog, dog. Cat, cat. Horse, horse. Goose, goose. Turkey, turkey. Teraz, aby wszystko dobrze zapamiętać, powtórzmy wszystkie nazwy zwierząt po angielsku, które poznaliśmy i które można spotkać na wsi. Gotowi? Cow, krowa. Chicken, kura. Rooster, kogut. Duck, kaczka. Pig, świnka. Dog, pies. Cat, kot. Horse, koń. Goose, gęś. Turkey, indyk. Znacie już wszystkie nazwy zwierząt po angielsku. Dziękujemy za wspólną zabawę. Zapraszamy na inne filmy na naszym kanale. Do zobaczenia!
Polub nasz kanał. Czas na dzieci.